Idzie w tym kierunku, podpisuje ten, tą, tą, tą umowę i zaczyna być dystrybutorem danych produktów. Oczywiście nie ma w tym nic złego. Natomiast zastanawia mnie to, zastanawiało mnie do tej pory bardzo, skąd się bierze ten ogromny entuzjazm wielu osób do ciągłego chodzenia na kolejne takie spotkania i nie uczenia się sprzedaży, tylko dołączania do kolejnych programów. Jakby jest niby szkolenie ze sprzedaży, a się okazuje, że tak naprawdę to jest tylko prezentacja i podpisujesz i teraz sprzedajesz i my ci dajemy produkt. Właśnie. I to, co powiedziałeś wcześniej, że oni chyba, tak ja to rozumiem, że kierują swoją ofertę do takich ludzi, którzy nie szukają faktycznie wiedzy, jak sprzedawać i żeby zgłębić tą wiedzę i nauczyć się, jak dojść do naprawdę dużych pieniędzy i, i mieć jakby władzę nad tym, jakby kontrolę nad tym, dają im produkt, e, który się sprzeda. E, I dla, to jest bardzo proste, bo ludzie szukają właśnie to, co powiedziałeś, ludzie szukają produktu, który mogą sprzedać i gotowych materiałów marketingowych, gdzie mogą pójść do rodziny, porozdawać po znajomych i coś tam sprzedać. I zastanawiam się, czy w ogóle w tym, w tym modelu M L M można ym, dojść do ogromnego sukcesu. Każdy z tych osób, czy faktycznie może dojść, czy to jest takie, wiesz, ograniczone, nie? Że tam tylko kilka osób może to ogarnąć. Takie mysły, pomysły mi teraz przychodzą do głowy, no.
Mhm. Tak, i jeśli chodzi o to, co mówisz akurat, czy każdy może dojść, to jest tak, jak wspominałem kiedyś na innym podcaście, że każdy może zostać aktorem, ale nie każdego będą oglądać, tak?
Pytania.
I tak samo każdy może zostać sprzedawcą, ale nie każdy będzie sprzedawał. I tutaj większość tych rzeczy to zależy tak naprawdę od zaangażowania. I są oczywiście takie modele, tak jak wspominasz, że bardzo często niestety jest tak, że ktoś od razu przechodzi do tego produktu. Ten model jakby, który ja pokazuję, to jest przede wszystkim jakby nie zaczynanie w ogóle od produktu, bo można tak w momencie, kiedy na przykład chcemy kogoś zrekrutować, no to pokazujesz po prostu, że ktoś może sobie zmienić życie i tak dalej, i tak dalej, ale no prowadzisz temat na temat czegoś innego, przekonań, zmiany i tak dalej, i tak dalej. A osoby, które dla, był, byłby ciekawy temat, tak, osoby, które nie klikną w link, zapiszą się na po prostu spotkanie, po prostu na żywo, gdzie mogą się dowiedzieć więcej. Czyli dopiero ta sprzedaż później na końcu. E, Niestety wiele firm dalej działa w taki sposób. I nawet e, jak ja, bo oprócz tego, że robię akademię, to bardzo często później po akademii, ostatnio to jest minimum tak dwie osoby wykupują po prostu gdzieś tam pakiety, gdzie działają ze mnie, ze mną jeden na jeden, czyli po prostu prowadzę te osoby. I często później jest tak, że mniej więcej no, muszę wiedzieć, jak wygląda model rozmowy, czy to jest jakaś firma ubezpieczeniowa, czy to jest firma jakaś networkingowa. No i ja wtedy pytam na przykład jakąś osoba, która się zgłasza, zazwyczaj osoby, które się zgłaszają, to są już w ogóle na jakimś poziomie. To jest w ogóle fenomen, że najczęściej się zgłaszają ludzie, którzy już mają bardzo wysoki poziom.
Osoby, które nie mają pojęcia o sprzedaży, to oni się bardzo często niestety oszukują. To jest tak, że to, co wspominasz, czemu się ludzie zgłaszają, bardzo często w ogóle do networkingu, czy w ogóle do firm ludzie się zgłaszają po to, żeby być w jakiejś grupie, chęć bycia akceptowanym, tak, to są wszystko, wszystkie te rzeczy mają zawsze podłoże psychologiczne i jakby ja tego nie czytam zero-jedynkowo, bo to może być z różnych powodów, tak, nigdy nie wiem, co się komuś wydarzyło w życiu, dlatego w momencie, kiedy na przykład, nie wiem, ktoś atakuje, to też już człowiek wszedł na taki poziom po prostu tego mindsetu, że ja się nie denerwuję nawet. Ja sobie zadaję pytanie, co się musiało w życiu tej osoby wydarzyć i często właśnie w networkingach jest tak, że wiele osób po prostu idzie do tego networkingu po to, żeby łączyć się gdzieś tam w grupy, żeby poznać jakichś ludzi, żeby było fajnie. I na tych spotkaniach też zawsze, tak jak to mówię, zawsze te spotkania, że ci ludzie skaczą, cieszą się, jest jakieś spotkanie, że jest energia, ale co z tego, jak ta osoba później idzie właśnie na spotkanie, czy nawet właśnie ma takie przekonanie, że pójdzie, sprzeda rodzinie, znajomym, pali te kontakty, bo ta rodzina mówi, że tego nie potrzebuje, albo że produkt jest za drogi. I taka osoba niestety bardzo często nie jest uczona, jak zareagować na obiekcje, na przykład, że produkt jest za drogi, że cena jest za wysoka, tak? I
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.